Oni myśleli, sędziowie, że już nie odpowiadamy przed nikim.
Legenda się bohater dnia. Nie kradnie legenda, za to odpowiadał Nowy przewodniczący Platformy Obywatelskiej, pan Borys Budka, dzisiaj, przyznam szczerze,
A tu przyszedł taki niedobry PiS i na ten PiS.
Naszym gościem jest pan dr Zbigniew Kuźmiuk, ekonomista, poseł Parlamentu Europejskiego.
zaskoczył, tak? Bardzo mnie zaskoczył, pozytywnie mnie zaskoczył,
Witamy serdecznie.
Witam ojca, witam słuchaczy, szczęść Boże.
Panie pośle, minister Szymański uspokaja w sprawie Brexitu, bo o to chciałem zapytać.
bo stwierdził, że stworzenie w Warszawie ulic Lecha Kaczyńskiego czy Wandy Walentynowicz to byłby dobry gest w rocznicę katastrofy.
Mówi, że to będzie on uporządkowany, będzie uczciwy. Mamy świadomość tego kryzysu ratyfikacji tej decyzji w parlamencie brytyjskim, tej debaty, jaka toczyła się, prawda, w przestrzeni też i Parlamentu Europejskiego.
Powiem szczerze, no po latach takiego hejtu trwającego nawet po śmierci, to zupełnie rzeczywiście przeczucie powiem no wściekłość. Powiem szczerze, do dziś pomnik Lecha, ofiar katastrofy
I jak pan to ocenia? Bo nieraz pytamy, kto na skórze, czy jak my na przykład jako Polacy to odczujemy na skórze, jakie będą konsekwencje dla Polski, czy nawet o to, czy do Londynu będę musiał
smoleńskiej nie ma należytej oprawy, bo władze Warszawy nie pozwalają tam doprowadzić prądu. Coś się zmieniło w Platformie, panie redaktorze Michał Kuczyński?
Ciekawa sytuacja, że akurat pan redaktor ma takie pozytywne nastroje, a ja je będę teraz ochładzał i będę wprowadzał, doleję, dorzucę tutaj łyżeczkę dziegciu, może nawet porządną łychę.
polecieć z paszportem, a może o wizę będę musiał się starać, to może z naszej strony i można powiedzieć to błahe, bo pewnie duże konsekwencje jakieś ekonomiczne, tutaj te relacje gospodarcze.
Chciałem tylko przypomnieć, że w kampanii samorządowej Rafał Trzaskowski też
Jak pan to ocenia?
No, nie ulega wątpliwości, że dzień pierwszy lutego to będzie jednak smutny dzień.
obiecywał ulicę Lecha Kaczyńskiego. Mówił, teraz jeszcze nie jest pora, nie w kampanii, po wyborach.
Wielka Brytania po tylu latach obecności w Unii Europejskiej z Unii Europejskiej wychodzi.
Mam propozycję, mam pewien pomysł. Chodziły nawet plotki po Warszawie, które bardzo mi się nie podobały, że to ulica Przyokopowa, mała uliczka
Co więcej, no, na przestrzeni tych wielu lat, kiedy Unia Europejska tylko się rozszerzała, po raz pierwszy mamy do czynienia z sytuacją, że jeden z krajów opuszcza Unię Europejską.
za Okopową i Towarową, która jest po prostu niedaleko, znajduje się niedaleko Muzeum Powstania Warszawskiego, czyli no, jednak najważniejszej rzeczy, która tak historycznie jest przypisywana Lechowi Kaczyńskiemu jako prezydentowi Warszawy, no to on jednak stworzył to muzeum, więc Rafał Trzaskowski mógłby powiedzieć, no mała, ale w jakim ważnym miejscu.
No i to kraj naprawdę ciężkiej kategorii. Według takich szacunków dotyczących produktu krajowego brutto Wielka Brytania ma taki potencjał jak 17 krajów członkowskich, od tego najmniejszego Malty, Cypru, po kraje średnie, takie jak chociażby Austria, więc to jest bardzo poważne osłabienie Unii Europejskiej pod każdym względem gospodarczym, społecznym, a także politycznym, bo oprócz tego potencjału gospodarczego Wielka Brytania ma ogromny
To nie byłby kompromis, to byłoby złe, ale byłoby i tak coś, to byłoby lepszym gestem niż żaden gest, a niestety okazało się, że no ile już minęło czasu od wyborów samorządowych? Półtora roku, tak? Dobrze pamiętam, dobrze liczę? Co najmniej półtora roku, znaczy około
A ulica Pawła
potencjał polityczny,
półtora roku.
Adamowicza powstała.
jest pierwszym sojusznikiem Stanów Zjednoczonych
I jest, już powstała, czy jest propozycja?
Aleja w
w Europie,
W którym miejscu
parku.
więc to wszystko ma ogromne
wiedzą panowie?
W parku którymś akurat
znaczenie i wszyscy ci, którzy doprowadzili do tego, że Wielka
No to nawet jak niewielka, to nieważne. No.
Niewielka, niewielka
Brytania będzie poza
No to
alejka.
Unią, no, powinni naprawdę bardzo mocno uderzyć się w piersi.
zobaczmy, w jakiej jesteśmy sytuacji, że powstaje ulica Pawła Adamowicza, który, ja nie twierdzę, że był nieważnym politykiem, to był wieloletni prezydent Gdańska, do tego zamordowany na służbie, bo pełnił przecież jako prezydent Gdańska, był na scenie podczas imprezy Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Oczywiście sami Brytyjczycy, mam tutaj na myśli przywódców brytyjskich, samego pana premiera Camerona, który próbując rozgrywać politykę w kraju, zdecydował się na to referendum, no ale także po stronie unijnej są osoby odpowiedzialne, mianowicie mam na myśli tutaj przewodniczącego Donalda Tuska i przewodniczącego Rady, i przewodniczącego Komisji Pana Junckera,
Jak najbardziej można mu zrobić w Warszawie ulicę. Ale prezydent Polski, wcześniej prezydent Warszawy, jeden z najważniejszych polityków trzydziestolecia
Wolnej trzeciej RP nie ma wciąż swojej ulicy, a co więcej prezydent Warszawy, który, jak rozumiem, taką obietnicą, że pomyśli i zaproponuje ulicę Lecha Kaczyńskiego po wyborach, chciał sobie zjednać wyborców, którzy niekoniecznie musieli akurat jemu sprzyjać, mogli być gdzieś pomiędzy.
który mówiąc szczerze, gdyby w tej umowie, którą próbował negocjować Cameron, spróbowali zdecentralizować trochę kompetencje Unii Europejskiej i przekazali je na poziom państw członkowskich, to być może to referendum brytyjskie byłoby wygrane. Przypomnę, że tam zabrakło, to było 51,5 do 48,5, a więc różnica była niewielka, no ale
Przez półtora roku nie daje żadnej propozycji. Trudno jest mi wierzyć, że nowy
Mało tego, taka
stało się
przewodniczący
jest,
tak, jak stało, trzeba szanować
Platformy Obywatelskiej...
co przecież, bo przecież Aleja Lecha Kaczyńskiego już była.
demokratyczne decyzje Brytyjczyków. No i wczoraj w głosowaniu
Już nie
Została zaskarżone przez...
ta rezolucja dotycząca wyjścia Wielkiej Brytanii uzyskała znaczącą większość, ponad 600 parlamentarzystów głosowało za.
wracajmy do tego. Mamy nową sytuację, mamy propozycję. Ta propozycja niestety nie jest wiarygodna, bo Platforma Obywatelska w Warszawie do dzisiaj nie wywiązała się z tamtej swojej obietnicy i warto to przypominać.
No i teraz od pierwszego będziemy mieli trochę nową rzeczywistość.
Dobra, ale dlaczego Borys Budka takie wisty robi?
Wielka Brytania będzie już formalnie poza Unią, choć mamy ten okres przejściowy do końca grudnia 2020 roku.
Nie wiem, wiarygodne czy niewiarygodne, to jest kwestia oceny, ale coś chciał osiągnąć, jest politykiem.
I w tym okresie przejściowym nic się nie zmieni.
Moim zdaniem to tylko i wyłącznie deklaracja bez pokrycia, przepraszam, dlatego że gdyby tego typu wypowiedź pojawiła się po tym, jak Rafał Trzaskowski został wiceprzewodniczącym Platformy Obywatelskiej, byłaby to uchwała nowego zarządu krajowego, no to w jakiś sposób obligowałaby obecnego prezydenta Warszawy do odpowiednich działań.
Wielka Brytania będzie częścią wspólnego rynku, będzie podlegała jurysdykcji Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Mamy ułożone relacje, jeżeli chodzi o prawa obywateli Unii mieszkających na terenie Wielkiej Brytanii. To jest ponad 3 miliony osób, w tym ponad milion Polaków.
A to jest taka wypowiedź, moim zdaniem, która raczej ma służyć do przełamania wizerunku totalności opozycji.
To są także zachowane prawa dla Brytyjczyków mieszkających na terenie Unii. To jest zasilanie ciągle budżetu unijnego Brytyjczyków składką.
To jest tylko i wyłącznie czysto wizerunkowy chwyt, no bo z drugiej strony jakąś władzę ma?
W tym roku to jeszcze będzie pełna składka. Do 2023 roku to będą takie resztówki, bo Unia ma ten wieloletni budżet, no i tam powstaną pewne
Po co przełamywać ten wizerunek totalnej opozycji zaprogramowany przecież, przypomnijmy, zaraz po wyborach w 2015 roku przez Grzegorza Schetynę.
zobowiązania dla Brytyjczyków, więc
Zgadza się,
I co i zagranica.
to Brytyjczycy będą regulowali. No i to, co jest niesłychanie ważne z gospodarczego punktu widzenia, czyli handel pomiędzy Unią 27 a Wielką Brytanią przez te 11 miesięcy będzie na dotychczasowych zasadach.
natomiast myślę, że te publikowane wyniki sondaży, tudzież rozpoczynająca się tak na dobre chyba dopiero kampania pani Kidawy-Błońskiej, kampania prezydencka, skłaniają nowego przewodniczącego do pokazania, że on nie jest taki w 100% teflonowy i odporny na słuszne postulaty drugiej strony sporu.
No i teraz kluczem do przyszłych relacji jest ta umowa handlowa. Negocjacje, jak sądzę, w tej sprawie zaczną się w lipcu. To nie będzie prosta sprawa, bo uregulowanie tych relacji handlowych z Wielką Brytanią będzie trudne, a mówiąc szczerze, w szczególności na tych dobrych relacjach z
Tego typu deklaracja do niczego go nie zobowiązuje. On mówi, że nawet
Dobra.
członkami powinno zależeć Unii 27, bo proszę sobie wyobrazić, że Unia 27 ma ogromną nadwyżkę w handlu z Wielką Brytanią.
podniósłby rękę za, gdyby głosował. No radnym warszawskim nie jest, więc siły sprawczej żadnej praktycznie nie ma. Jest to typowa polityczna deklaracja, która ma na przykład część wahających się czy zmęczonych tym
W tej chwili ona jest szacowana na 100 miliardów funtów. O tyle więcej Unia 27 sprzedaje do Wielkiej
Bo to
sporem
Brytanii niż
ważne.
między tymi dwoma obozami skłonić do spojrzenia z większą sympatią na Platformę, koalicję, czy jak to tam się będzie nazywało, obywatelską.
Brytyjczycy na rynek europejski. No i w dużej części to jest nadwyżka wypracowywana przez gospodarkę niemiecką. Eksport Niemiec na rynek brytyjski to jest około 70 miliardów funtów, więc to jest rzeczywiście olbrzymi eksport.
Wielka Brytania w końcu, chociaż mówię w końcu, ale to z radości, <laughs> ale w końcu po długich perypetiach wychodzi z Unii Europejskiej.
Holandia, Belgia, Francja. Także my mamy nadwyżkę i to wyraźną w handlu z Wielką Brytanią, więc te wiodące państwa powinny robić wszystko, żeby ta umowa z Wielką Brytanią, którą będziemy negocjować, żeby ona rzeczywiście została wynegocjowana szybko i
Wczoraj została wręczona, chyba nota była taka dyplomatyczna o tym, że to się już po prostu stało faktem.
I jutro wyjdzie.
żeby już pierwsze Stycznia 2021 roku ten handel odbywał się na podstawie umowy.
I Którą wyjdzie. No właśnie, bo jednym z przyczyn tego, że Brytyjczycy no już
Mam nadzieję właśnie, że tak będzie.
Panie pośle, no, Wielka Brytania jest po referendum, tak zdecydowali obywatele, że nastąpi taka zmiana, że wyjście ze struktur europejskich Wielkiej Brytanii, która była wielkim graczem, chociaż zawsze zostawała
w ostatnim głosowaniu gremialnie poparli wyjście Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej, jest właśnie arogancja podobna do tej, którą Polska wypatuje. Jest zależność, podległość pod Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej.
chociażby przy swoim funcie.
To bardzo wyraźnie widać w opiniach Brytyjczyków.
No, ocena zysków, strat, jak to rzeczywiście wygląda, bo nieraz się nawet u nas mówi, że tylko opłacalność, tylko się opłaca być w Unii Europejskiej, nie ma strat, nie ma żadnych jak gdyby obciążeń,
No ale pytanie, jak się ułożą relacje pomiędzy Unią Europejską a Wielką Brytanią, w tym relacje Polski. Redaktor Michał Płociński to obserwuje.
Wszystko, co powiedział pan redaktor, no jak najbardziej mogę się pod tym podpisać.
że tylko to na plus. Zresztą też trochę zastanawiające jest, co mówi Nigel Farage.
Rzeczywiście jedną z przyczyn jest arogancja, nazwijmy to centrum Imperium Europejskiego w stronę peryferii, tak, które nie są traktowane jednak jako równoważny partner.
Mówi, że Polska, Dania i Włochy to kolejne państwa, które pójdą drogą Brexitu. Nie wiem, czym się kieruje, jakie tutaj symptomy są tego, bo on jest nazywany niekiedy ojcem Brexitu i zwraca uwagę, że dla wielu Polaków system rządowy z Brukseli wygląda niemal identycznie jak system komunistyczny i też wielu tego nie kryje.
Jeżeli Londyn nie był traktowany poważnie, to jak dopiero ma być traktowana Warszawa? Nie miejmy tutaj o sobie jakiegoś zbyt dobrego zdania. Jesteśmy państwem dużo biedniejszym, dużo mniej ważnym geopolitycznie niż
Więc pytanie, czy rzeczywiście możemy oceniać
Londyn City.
Wszyscy mieli być równi w tej
politykę Unii Europejskiej i tego, co się dzieje,
No oczywiście, że
No to tak zawsze
jako taką dobrą,
nie.
jest, że są równi i równiejsi.
wzorcową.
Od czasów słynnej powieści Orwella nic tu się nie zmieniło.
Dziś widzimy, jakby się chociażby czepiają cały czas, może nie zbyt fortunne słowo, ale sądownictwa, cały czas tej praworządności, w zasadzie od kiedy
Ja bym tylko przestrzegał przed Schadenfreude, że ach, Brytole wykopali eurokratom.
Ja dlatego podkreślałem, że akurat jestem daleki od
Prawo i Sprawiedliwość się rozpoczęło
Tak,
tego.
rządy, cała poprzednia kadencja, ta też tak wygląda.
tu nie ma niczego, co byłoby korzystne dla Polski.
Jak tutaj pan by to skomentował?
Dla nas utrzymanie jedności europejskiej, utrzymanie jedności Zachodu jest kluczowe w naszej sytuacji, w naszym położeniu między Wschodem i Zachodem, zagrożenie ze strony Rosji.
Wielka Brytania zapewne udowodni, że jest życie poza Unią Europejską, no ale Wielka Brytania, tak jak mówiłem wcześniej, to ogromny potencjał gospodarczy, ludnościowy i potencjał polityczny.
No, my musimy robić wszystko, by Unia Europejska była jak najsilniejsza. Ja zgadzam się, że zgadzanie się
Inne kraje, w tym Polska, takiego potencjału nie mają. Ale rzeczywiście myślę, że instytucje europejskie, ich przywódcy, no jednak będą wyciągnęli wnioski z tego, co się stało, bo wprawdzie mówiłem, że to referendum brytyjskie to po części rozgrywka polityczna samego Camerona, którą niestety przegrał, ale po tych blisko czterech latach tego procesu wychodzenia, bo w samej Wielkiej Brytanii wokół tego było ogromne zamieszanie, jednak nowy premier, pan Johnson, bardzo zdecydowanie stawiając na sprawę wyjścia, no wygrał wybory miażdżącą większością.
na każdą propozycję tandemu Berlin i Paryż niekoniecznie jest korzystna ani dla nas, ani dla Unii Europejskiej. Powinniśmy sami próbować jak najwięcej rozpychać się w Unii. Powinniśmy sami wspierać Berlin przeciwko Paryżowi wtedy, kiedy jest nam to korzystne. Coraz rzadziej to się zdarza, ale kiedy Paryż ma dobre pomysły, to też powinniśmy oczywiście z nim wchodzić w kontakty. Oczywiście potrzebna jest realpolitik, bo Unia Europejska to nie jest żaden lewicowy ideał, jak niektórzy próbują ją przedstawiać, tylko no to jest pewne realistyczne stowarzyszenie, może nawet jakaś instytucja ponadnarodowa.
Te wybory odbyły się w grudniu poprzedniego roku i uzyskał w tych wyborach dla konserwatystów no większość, jaką miała swego czasu dla konserwatystów pani Margaret Thatcher.
Ja bym się cieszył, gdyby rzeczywiście taka instytucja powstała, nawet gdyby miała swoje wojsko. Jak ktoś oczywiście od razu się oburza wojsku Unii Europejskiej, no to ja przypomnę, że Lech Kaczyński był wielkim zwolennikiem Armii Europejskiej, bo jest to po prostu korzystne dla bezpieczeństwa Polski.
Więc to tylko pokazuje, że te 3 lata, czy ponad 3 lata przepychanek samej Wielkiej Brytanii wokół wyjścia z Unii Europejskiej doprowadziło do tego, że te tendencje wyjściowe się nie osłabili, Się
Tu jednak Jan Skarbnik Żarnowski który uczestniczy
dość silną armię brytyjską i jak teraz tracimy ważny ośrodek ekonomiczny, jakim był Londyn, to wcale nie wyjdzie nam to na korzyść, wręcz stajemy przed bardzo trudnymi problemami.
nasilił. Brytyjczycy przez te 3 lata, mimo wielkiej propagandy, także wyroków pewnych sądowych, które próbowały zablokować to wyjście, no jednak w większości doszli do wniosku, że ten proces należy dokończyć.
No właśnie, musimy na nowo sobie ułożyć stosunki z Londynem, musimy utrzymać jedność transatlantycką, co będzie trudniejsze, bo Amerykanie mogą się teraz bezpośrednio z Brytyjczykami, pomijając Unię Europejską, dogadywać, a my, jak wiemy, no, bardziej ufamy w siły obronne Ameryki niż w siły obronne Niemiec, których prawie nie ma, to jest oczywiste.
No i w tej sytuacji instytucje unijne i przywódcy muszą z tego wyciągać wnioski, bo obywatele Unii Europejskiej obserwują zachowania europejskich elit, zachowania szefów instytucji, komisarzy. Jeżeli ten brak szacunku dla państw członkowskich, państw narodowych będzie się powtarzał, jeżeli te ingerencje wewnętrzne sprawy poszczególnych państw wykraczające poza traktaty będą w dalszym ciągu następowały, to być może te tendencje odśrodkowe się jeszcze nasilą.
Francuzów też właśnie. To Tomasz Tuska. Tutaj przy okazji wyjścia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej są jakby dla Polaka dwie istotne grupy problemów. Pierwsza to są te, które dotyczą samej Wielkiej Brytanii, bo pytanie o stosunki wewnątrz, międzyirlandzkie, to jest cała grupa problemów.
Natomiast chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, no, że Unię 27 czekają ogromne wyzwania.
Pojawi się być może za chwilę problem kolejnego referendum niepodległościowego w Szkocji i tego, co się tam później stanie.
To jest te najbliższe rzeczy, to jest sprawa ułożenia finansów na najbliższe 7 lat.
Ale chyba równie ważne, jeżeli nie ważniejsze dla obywateli Polski jest to, jak potoczą się losy Polaków mieszkających, pracujących w Wielkiej Brytanii.
Jak widać po wyjściu Wielkiej Brytanii tej dziurze, która mniej więcej jest szacowana na 90 miliardów euro, bo taka była nadwyżka składki netto, co Wielka Brytania z budżetu unijnego utrzymywała, gdzieś 90 miliardów na 7 lat.
Bo jak do tej pory chyba z pół miliona już złożyło wniosek o wydanie drugiego obywatelstwa brytyjskiego, bowiem dotychczasowe w systemie brytyjskim te zapowiedzi polityków, że nic się dla Polaków przebywających w Wielkiej Brytanii nie zmieni, to są wypowiedzi na dzisiaj.
To są jednak olbrzymie pieniądze, nie ma chętnych, żeby tę dziurę wypełnić. I mimo tego, że budżet unijny powinien być w zasadzie już gotowy i uchwalony, to tak naprawdę jesteśmy na początku drogi negocjacji tego budżetu. W najbliższym czasie, 20 będzie kolejne posiedzenie Rady 20 lutego, to jest takie nadzwyczajne, ale nie sądzę, żeby ono zakończyło się sukcesem.
Jaka będzie praktyka za pół roku, za rok czy za 2 lata, tego naprawdę nie wiemy i może być to problem dla naszych obywateli, którzy zdecydowali się związać swoje życie z Wielką Brytanią.
Najprawdopodobniej ten budżet zostanie, jeżeli zostanie przyjęty, to zostanie przyjęty w ostatniej chwili za prezydencji niemieckiej, gdzieś na jesieni przyszłego roku.
Ja tylko dodam, że bardzo niewielka część w porównaniu do innych mniejszości czy narodów mieszkających w Wielkiej Brytanii, bardzo niewielka część Polaków złożyła w ogóle wniosek o tą kartę stałego pobytu.
No i tutaj nie ulega wątpliwości, że tak zwani płatnicy netto trochę muszą rozsupłać kieszenie, żeby te środki na funkcjonowanie najważniejszych polityk jednak trochę powiększyć.
To jest dziwne, bo jak patrzy się na Rumunów czy na inne nacje, to tam jest współczynnik 90, 90 parę procent, a u Polaków to niedawno było jeszcze chyba tylko 30, coś takiego, na pewno w tej chwili jest mniej niż połowę.
Zobaczymy, czy tak będzie. To kolejne wyzwanie, to ta swoista nowa religia, czyli tak zwany Zielony Ład. Tutaj też mówi się o jakichś bilionowych inwestycjach w nowe nośniki energii.
Co z tymi, którzy nie złożyli tego wniosku? Czy oni mają zamiar teraz gremialnie 400 tysięcy ludzi, 300 tysięcy ludzi ma wrócić do Polski?
Natomiast, no mówiąc szczerze, tych pieniędzy nie widać nawet na horyzoncie.
No, przepraszam, ale to też rodzi problemy kolejne, bo to są ludzie, którzy przyjeżdżają z zachodu do Polski i też będą chcieli sobie tu układać życie.
Więc z jednej strony padają bardzo daleko idące deklaracje, mocne deklaracje mówiące o tym, że Unia Europejska powinna zrobić to czy tamto.
Może nawet dobrze, cieszmy się, tak?
Z drugiej strony, no nie ma chętnych do jej finansowania.
Tylko to nie jest tak, że nie będziemy mieli żadnego wyzwania, któremu będziemy musieli sprostać.
No i utarły się te takie schematy, że właśnie mamy tych płatników netto, czyli te zamożniejsze kraje więcej płacą niż biorą i że w związku z tym tak zwani beneficjenci netto no powinni być wstrzemięźliwi, powinni się podporządkowywać, ale tak naprawdę jak popatrzymy na skutki ekonomiczne funkcjonowania wspólnego rynku, no to głównymi beneficjentami gospodarczymi z Unii Europejskiej są właśnie najbogatsze kraje.
No właśnie, tylko przechodząc do kolejnego tematu, to mnie już bardzo dzisiaj zaskoczyła informacja, że Komisja Europejska zamierza się przyglądać naszemu zakupowi samolotów F-35. Już powiem szczerze, już chyba nic mnie więcej nie zdziwi, bo to jest nasza sprawa, co my sobie kupujemy. Tak samo jak nasza sprawa, gdzie my sobie chcemy na własnym terytorium kanał przekopać, ale widać tutaj pewną niekonsekwencję.
No taki pierwszy z brzegu przykład chociażby Niemiec, ich składka do Dosyć, no bo Niemcy to zamożny kraj, wynosi 88 setnych procenta ich produktu narodowego brutto.
Jutro Ma być, znaczy widać to, że komisja nie bardzo wyciąga wnioski z tego Brexitu. Jutro prezydent Andrzej Duda będzie, znaczy z jego udziałem będzie podpisana umowa na zakup samolotów F-35, samolotów najnowszej generacji.
Natomiast korzyści ze bycia Niemiec we wspólnym rynku, korzystania z tych 500 milionów konsumentów są szacowane na blisko 6% PKB, czyli
Tomasz Gruszka.
Może nieco żartobliwie powiem, dlaczego urzędnicy z Brukseli chcą przyjeżdżać do Warszawy i przyglądać się zakupowi F-35, jak przecież w samej Brukseli Belgia kupiła F-35, to byłoby taniej.
mówiąc tak w dużym uproszczeniu, korzyści niemieckie z bycia w Unii Europejskiej są sześciokrotnie większe niż ich składka. Czyli w sensie ekonomicznym Niemcy nie są żadnym płatnikiem netto, tylko ogromnym beneficjentem netto z funkcjonowania w Unii Europejskiej.
No chyba że chcą sobie jakieś delegacje wycieczkowe tutaj do Warszawy załatwić, bo innego wytłumaczenia nie ma. Natomiast no rzeczywiście ważny zakup, ważny element modernizacji polskich sił zbrojnych i przede wszystkim polskich sił powietrznych, bo pamiętajmy, że
Moim zdaniem, jeżeli tych rachunków nie uwzględni się przy konstruowaniu budżetu na następne 7 lat, to w dalszym ciągu będzie następował drenaż z kapitału tych krajów mniej zamożnych na rzecz bardziej bogatych.
A ja właśnie tutaj wejdę panu w zdanie, a jak to wygląda, jeżeli chodzi o Polskę, bo też nam cały czas wyciera się, prawda, że Polska tak dużo korzysta, że tak dobrze, a tutaj pan chociażby takie proste
20 MiGi 29 były przez dłuższy czas uziemione wszystkie, a przywrócenie ich do zdolności bojowej, o ile w ogóle nastąpi, to zajmie to jednak sporo, sporo, sporo czasu. Także ta
No to już
zestawienie robi, ile
perspektywa,
jest bardziej muzealne.
składka, a ile, na ile są
no zgoda, ale
tymi, którzy mają zysk, prawda?
Muzealna bardziej niż rzeczywiście bojowa.
Su-22 też jeszcze u nas latają,
Niemcy, myślę, że podobnie będzie z Francją, czy z tymi właśnie mocnymi, których zawsze traktowano jako te koła zamachowe.
więc mamy trochę tego do oddzielenia paru muzeów w Europie i na świecie.
No, jak to wygląda, jeżeli chodzi o ten...
Tym niemniej no, trzeba powiedzieć tak, że zakup
Proszę ojca, jeżeli chodzi o Polskę, to oczywiście my jako bardzo zaradni ludzie Unii Europejskiej po tych 15 latach sobie nieźle radzimy.
po bardzo rozsądnej cenie,
My jesteśmy, jeżeli chodzi o składkę i to, co otrzymujemy z Unii Europejskiej, to ta różnica jest wyraźnie dodatnia.
rezygnacja z offsetu bardzo dobra decyzja, bo wszystkie kraje, które nie uczestniczą w programie budowy F-35 z offsetu rezygnują, więc jest to tylko skorzystanie z doświadczeń innych państw.
Poza tym to Polska powoli stała się sporym eksporterem na unijne rynki. No dość powiedzieć, że eksport w tej chwili Polski, co jeszcze kilkanaście lat temu wydawało się wręcz nieprawdopodobne, przekroczył 200 miliardów euro.
Zobaczymy, bo szczerze mówiąc dla mnie tutaj niezwykle interesująca jest kwestia szeroko rozumianych szkoleń pilotów do tego typu samolotu, bowiem no wiadomo, że pierwsze będą musiały być przeprowadzone w Stanach, bo nie mamy na razie bazy, ale zdaje się, że w takim pakiecie, który towarzyszy zakupowi, będzie możliwość zakupu urządzeń
200 miliardów nie złotych, tylko euro. Po raz pierwszy od wielu lat mamy nadwyżkę w bilansie handlowym, także coraz lepiej sobie radzimy na tym unijnym rynku, ale rzeczywiście pan premier Morawiecki coraz częściej pokazuje te rachunki wszystkim krajom członkowskim podczas tych debat finansowych, bo do tej pory niestety nasi poprzednicy bazowali właśnie na tych relacjach.
naziemnych do szkolenia pilotów, a Polska generalnie włożyła ogromne pieniądze w cały system szkolenia pilotów, zakup sprzętu, w uruchomienie nowych typów maszyn.
No skoro mniej płacimy, a więcej bierzemy z budżetu unijnego, to powinniśmy się decyzjom tych największych podporządkowywać i płynąć w tak zwanym głównym nurcie.
Natomiast same F-35 nie ma wersji treningowej, więc będziemy musieli tutaj korzystać z urządzeń naziemnych.
Teraz podchodzimy do tego zupełnie inaczej.
Ale no to generalnie na przyszłość też obniży koszty funkcjonowania tego typu sprzętu.
Mówimy, jakie są rzeczywiste korzyści poszczególnych krajów członkowskich i że rzeczywiście to także w tych negocjacjach budżetowych powinno być uwzględniane.
Jak będzie z innymi kosztami, zwłaszcza dotyczącymi całej logistyki, czyli baz, czyli uzbrojenia do tego typu samolotów.
Mam nadzieję, że to, co się stało, że wyjście Wielkiej Brytanii jest takim wielkim sygnałem ostrzegawczym dla elit europejskich, że jeżeli ten projekt ma przetrwać, to także relacje pomiędzy instytucjami unijnymi a krajami członkowskimi powinny ulec jednak zmianie.
Zobaczymy. No tutaj jeszcze troszeczkę mało wiemy o konkretach, bardziej możemy się przyglądać innym zakupom, które już zostały dokonane, czy przez inne państwa, czy kosztom związanym z F-16, bo to jest kompatybilne urządzenie z tym typem F-35, który ma służyć w polskich siłach zbrojnych.
Bo tak no wiele chociażby w Unii Europejskiej decyzji sforsowanych, które no niewielu też odpowiada, czy Duńczykom, czy często patrzymy na nas, na nasza polityka i obecność w Unii Europejskiej też jest
Ten F-35 to bardziej jest takie centrum dowodzenia niż sam samolot, to bardzo
Właśnie.
dla nas istotna i stąd trudno, żebyśmy się temu też nie przyglądali.
skomplikowane też, no ale ten zakup spotkał się z krytyką ze
I
Proszę ojca, no to jest ten
strony opozycji.
dorzućmy tą łyżkę dziegciu, bo żeby nie wychodziła taka laurka, że to jest taki idealny, wspaniały zakup.
problem, że jeżeli chodzi o funkcjonowanie chociażby tej jednej z instytucji, czyli Parlamentu Europejskiego, to tutaj mamy tą wyraźną przewagę tej opcji liberalno-lewicowej.
No, powiedzmy szczerze, no, to jest zakup po prostu, który no, jest pewnym krokiem politycznym i pewnym związaniem się jeszcze mocniej z amerykańskim systemem bezpieczeństwa.
Także jeżeli chodzi o strukturę Rady, to premierzy w większości są także z tej opcji. I niestety tutaj ta ideologia bardzo często bierze górę nad pragmatycznymi posunięciami.
Wielu ekspertów powtarza, że no nie potrzebujemy w tej chwili F-35, że to jest samolot, który jest zbyt skomplikowany i on daje oczywiście bardzo duże możliwości, no ale w pewnym rozbudowanym systemie, którego my na razie nie mamy, no my mamy dużo bardziej podstawowe potrzeby, jeżeli chodzi o wzmacnianie naszych sił obronnych, ale kupując tak skomplikowany samolot, który spełnia oczywiście bardzo ważną rolę też w systemie rozpoznania, w systemie radarowym i tak dalej, i tak dalej.
Tak jak mówił ostatnio Nigel Farage, ja nie jestem jakimś jego wielkim fanem, ale rzeczywiście w wielu stwierdzeniach, szczególnie tych dotyczących ekonomii, ma rację, że jego rodzice w Wielkiej Brytanii głosowali za członkostwem tego kraju w Unii Europejskiej, ale głosowali za Unią Europejską wspólnego rynku i tych czterech najważniejszych swobód przepływu kapitału, ludzi, towarów i usług.
No, to nie są kwestie, na których jakoś super się znam, ale są eksperci, którzy jasno mówią o tym, że rzeczywiście nawet jak to jest bardzo kosztowne, to jest gest polityczny związanie się z Amerykanami i w pewien sposób bycie członkiem
Natomiast nie głosowali za Unią polityczną i ingerencją instytucji europejskich w politykę poszczególnych krajów członkowskich i to jest, myślę, zasadniczy problem przyszłości Unii Europejskiej. Jeżeli elity i instytucje zrozumieją, że właśnie szanowanie tych
większego systemu, dostanie też swoich zadań,
Elitarnego klubu, który posiada broń
czterech swobód, wspieranie ich daje
ale
najnowszej generacji.
szansę, aby wszystkie kraje członkowskie z Unii Europejskiej korzystały i uciekały do przodu, to ta ingerencja polityczna i rozrastanie się tej ideologii i coraz częściej przewagi spraw ideologicznych nad gospodarczymi zapędzają Unię Europejską w ślepy zaułek.
dostanie swoich także zadań w tym systemie, że będziemy jednak odpowiedzialni za bardzo poważne zadania na tej wschodniej flance. Nie będziemy zostawiali wszystkiego Amerykanom, ale także jakby bierzemy w tym udział. To jest oczywiście bardzo doceniane nie tylko przez prezydenta Trumpa, który non-stop powtarza o tym 2% PKB, 2% PKB, ale w ogóle przez amerykańskie elity, nie tylko wojskowe.
I jeżeli rzeczywiście ten kierunek będzie kontynuowany, to Unii Europejskiej grozi już nie tylko cenie poszczególnych krajów, ale rozsadzanie instytucji europejskich od środka.
No, tak zachowuje się sojusznik. Są kwestie, w których nie powinniśmy dawać sobie Amerykanom wchodzić
Bardzo dziękuję za rozmowę, za komentarz. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
na głowy. Są kwestie, w których powinniśmy rzeczywiście się mocno targować albo nie na wszystko zgadzać.
Naszym gościem był pan dr Zbigniew Kuźmiuk, ekonomista, poseł Parlamentu Europejskiego.
Myślę, że taką kwestią też jest 5G i budowa infrastruktury.
To były aktualności dnia.
Jeżeli Amerykanie żądają od nas rezygnacji ze współpracy z Chińczykami, to okej, ale co proponują w zamian, bo na razie sami nie mają technologii, sami nie mają żadnej firmy, która by to wprowadzała. Jeżeli możemy się związać z Amerykanami w tej sytuacji, kupując F-35, dużo nie ryzykując, a przypomnijmy, że Niemcy, Francuzi, którzy teraz podnoszą głosy, że to źle, że my nie kupujemy od nich uzbrojenia, sami nigdy nam jeszcze nie proponowali, żebyśmy weszli w jakieś poważniejsze kontakty gospodarczo-technologiczne z ich firmami i zaczęli tworzyć jakieś rozwiązania technologiczne europejskie.
No bo nie ma takich rozwiązań
Ale
Ale Niemcy i Francuzi bardzo dużo współpracują.
Jeśli chodzi o samolot tej generacji, nie ma odpowiednika.
Ja nie mówię o tych samolotach. My nie współpracujemy, nie dostajemy propozycji od niemieckich firm zbrojeniowych praktycznie w żadnej kwestii. To jest temat, który nawet w poważnych niemieckich mediach już się pojawia i firmy niemieckie są krytykowane za to, że nie wciągają Polski do swojego systemu ogólnie technologiczno-gospodarczego. No więc jeżeli oni w taki sposób się zachowują, no to teraz nie powinni oczywiście się oburzać, że my związujemy się z amerykańską zbrojeniówką, tak powiedzmy wprost.
Tym bardziej, że Amerykanie dają nam tutaj jeszcze ogromną szansę uczestniczenia w takim jak gdyby podprojekcie związanym z
Truskawa.
Tak.
F-35, czyli...
I ta Unia Europejska będzie i zazdrościć.
Znaczy Amerykanie w ogóle zapraszali do projektu
No tak, ale już
Właśnie.
F-35. Rząd Platformy Obywatelskiej to odrzucił.
Będzie wszystko.
odrzucił.
To pamiętajmy.
Natomiast tutaj w naszym programie
Tylko żeby tu nie była ta.
Byliśmy współwłaścicielami tego samolotu.
Znaczy myśmy tworzyli go tak jak tworzą na przykład Duńczycy.
w naszym programie Harpia uzyskujemy możliwość włączenia się w program Harpii Pazur, czyli bezzałogowych samolotów, które współpracują z samolotami F-35, więc byłby to i z jednej strony włączenie się w amerykański przemysł zbrojeniowy, ale z drugiej strony kolejny element naszego skoku technologicznego w polskim przemyśle zbrojeniowym, który to skok jest nam po prostu niezbędny.
Zazdroszczą, tak. Europa zazdrości Polsce, że w Ameryce siedzi, tak.
Bardzo dziękuję za gorącą rozmowę. Był miejscami ostry spór. Michał Płociński, Rzeczpospolita.
Dziękuję bardzo.
Tomasz Truskawa, Stowarzyszenie Wolnego Słowa.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Pytania zadawał Adrian Stankowski. Do usłyszenia się z Państwem.
Powtórka programu.